Linia zmiany daty.
A, au, au, nie mam pojęcia.
Może jest tam.
Gdzieś już widziałem te symbole. Uuu, da się przestawiać.
To na pewno nie jest dekoracja.
Szalet męski. <laughs> Powoli puchnie mi łapka.
Witaj, tu komputer tatka systemu MU. Wprowadź hasło bezpieczeństwa.
O matku, znowu jakieś hasło? Tak świetnie zabezpieczyli wszystko, a władowali się w linię zmiany daty i wulkan. Hau, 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 hau.
Klik, cyk, cyk. Klik, cyk, pyk. Klik, klik. Pyk, cyk. Hasło prawidłowe. Sprawdzam systemy MU. Konstrukcja zniszczona. Podtrzymanie życia zniszczone. Zapasy zeżarte przez szczury. Skarby brak. Zasilanie awaryjne. Ja sprawna. Teleporty sprawne. Wybierz tonowo program.
Co my tu mamy?
3. Klik. Wykonano. Klik. Wykonano. 5.
Spróbować? Hau, hau, hau.
Przygotowuję urządzenia.
O, Reksiu, czyżby miało się powieść?
Hau, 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 hau.
Nie, nie, nie mogę, mój papa nie pozwala.
Hau,
Urządzenia gotowe. Proszę zapoznać się z instrukcją. Pokazuję i objaśniam. Pasażer znajduje się na taśmociągu. Uruchomienie taśmociągu. Pasażer przekracza linię zmiany daty i ląduje w następnym dniu. Pasażer przenoszony jest teleportem na początek taśmociągu. Procedura zostaje powtórzona tysiące razy.
O matku, proste i genialne w swojej prostocie i genialności.